Cześć, tutaj Śnieżynka i dzisiaj pokażę wam straszną rzecz. Anabel jest cała w siniakach, patrzcie. Gdyby co, nie dałam tutaj makijażu, tylko ona jest, ma dwa siniaki. Dlaczego, moi drodzy? Robert, ty mi się pokaż, czy ty ich nie masz. Oczywiście Anabel postanowiła wyt- wytykać błędy swojemu mężu. I to chyba nie był dość spoko pomysł. No bo moi drodzy się pobili. Ale widzę, że ten jakoś pff, niczego nie mam. Nie wiem, jak to jest, moi drodzy, możliwe. Ale ten niczego nie ma. Nawet zadrapania, niczego. A Anabel jest cała w siniakach. Ale, moi drodzy, Anabel się zmieniła. Teraz wygląda... Oj, włosy, kolor mi się zmienił. Taki. Teraz wygląda właśnie tak. O, dlaczego tutaj... Czekajcie chwilę. Dobra, moi drodzy, już jestem. O. Próbowałam jakoś zakryć te siniaki makijażem, ale oczywiście one przebijają przez makijaż, więc... No, nie dam rady. No, ale e, trzeba niestety Anabel... No...
No i co?
E, e, sorki, ale ja rozmawiałam z moją mamą jeszcze coś, ale nie przeszkadza wam to pewnie jakoś. Dobra, um, zmieniamy styl Anabel jeszcze raz. Tym razem chciałabym to zrobić właśnie przy was. Nie wiem, czy tak piszczy. Coś mi tam piszczy, ale nie wiem co. E, I od dzisiaj Anabel, moi drodzy, nosi okulary słoneczne. Tak jak swój mąż. No jak myślicie, dlaczego? Chyba nie chcę świecić tak wszystkim swoimi nowymi siniakami od swojego kochanego, kochanego męża. Dostała pamiątkę, ale nie do każdego ciuchu, jak widzicie. Dlaczego tu są złe włosy? E, nie do każdego, moi drodzy, ciuchu pasuje, a sądzę, że wszyscy będą mówić, że ona jest taka super modnisia. Wiecie, próbuję się na taką gwiazdę zrobić, bo on będzie nosić okulary słoneczne, ale jak wiecie, ona wcale taka nie jest, tylko właśnie pobił ją mąż. No i to jest moim zdaniem przykre. W sumie.
Mówiłam, że ta seria jest smutna i no... Teraz już wiecie, o co mi chodziło. <laughs> No, przepraszam, ale to naprawdę nie do serii tego. Przyszedł do mnie śmieszny S M S, moi drodzy. Czekajcie, ja tutaj zadzwonię. No, co tam? No nie. No. No. Robert pobił Tom. Pobił mi Anabel i muszę jej dodawać okulary słoneczne. <laughs> No. Ej, to nie jest śmieszne. Nie śmiej się. Po co mi wysłałaś tego głupiego S M S-ka? No, dobrze. Dobrze, mówię dobrze. Mówię dobrze, no to dobrze. No Jezu, ogarnij downa. Dobrze? Dobrze? No ty... Nagrywam. Spoko, to pa. Tak. Dobra. Jak widzimy, Anabel nosi już wszędzie okulary. Na każdym ciuchu, no oprócz do spania, ale chyba do spania nikt jej nie będzie widział, prawda? Patrzcie. Pokaż te siniaki. A on nawet rysy nie ma. Anabel biedna w okularach musi łazić. A Roxana biedna miała nastrojnik moi rodzice. No ale dobra. O, przepraszam was bardzo, że wam tak tableta... O fuck. Zrzucam, ale... Do jasnej cholery. No. Teraz mi będzie chyba prościej. Hop, hop. No. Ej, no. Dobra. To, to się będzie ładować, za chwilę do was wracam. Aha, nie wracam za chwilę, bo to się zacięło. Czyli wracam do was za chwilę. Na, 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 na. Dobrze, jesteśmy już przy stole. Czy ty masz nadal ten nastrojnik?
Duamuflism.
Tak. Obejrzana walka.
Sistu.
Roxana nie może zapomnieć o tamtej walce.
Kapsa.
Są lepsze sposoby rozwiązania nieporozumień. No ja to rozumiem. Dlaczego jesteś nieswój, no? Robert. Bo spodobało... Bo spodobało... Zwycięstwo. Ale z ciebie... Patrzcie. On tutaj ma przegraną.
Quinarb. Abano Plerum Ganira.
Po solidnym wycisku Sim może być trochę oszołomiony.
Teebs. Shefanaz Nabim Rabaza. Hmm.
Jest, przeproś. No.
Nor. Kila.
Mój drogi, przeprosisz swoją żonę za to, że ją pobiłeś, tak?
Schwabe. Darza.
Przepraszam, że cię pobiłam.
Flix.
Uch, wybaczyła mu.
Nobernub Darza. Gachoy?
Patrzcie.
Ankim Angor. Slapshim.
Kimba Darcy.
Ale moja droga, mogłabyś się zdrzemnąć.
Bravo Nextery. Farb. Jonge.
Huh?
Ty też mógłbyś pójść spać, mój drogi. Tak, i mi się wydaje, że Roxana teraz się boi ojca. O matko, smutna. Jejku, ja rozumiem, że... Mm. Roxana, przepraszam, ale ja, ja jakoś... Jezu, też mi smutno teraz. Jezu, nie trzy, dwa chciałam. Zmienić strój codzienny. No, mi jest smutno, bo jejku, Roxana jest w sumie grzecznym dzieckiem, więc się wy... No i jest grzecznym dzieckiem i tak nagle jej rodzice takiej... Mm, no głupi jest. Ej, dlaczego ty mi tak nie łapie ostrości? No i ona jest teraz smutna przez swoich rodziców. To było przykre. Roxana obejrzała walkę swoich rodziców. Nie wiedziała, co jest teraz złem, a co dobrem. Pomyślała, że już nigdy więcej nic takiego. Tak jak, jak widzieliście, Roxana strasznie płakała od tego, że jej rodzice się pobili. No i moja droga, moje kochanie, moje. No nie płacz. Nie, proszę. Ała! Cholera jasna, moja noga. Dlaczego ty znowu płaczesz? Nie płacz, kochanie. Roxy, słońce.
Słoneczko, ty moje kochane, naprawdę nie płacz, bo mi się wtedy też robi smutno. Idź spać. Tak? Dlaczego ty się tylko zdrzemnęłaś? No wstajniemy. Tak, zjedz coś na szybko sobie, zjesz sobie płateczki. Ojejku, tak ty już jesz. Potem możesz iść do swojej córki w sumie. Mm. Weź szybki prysznic. Co tam było? Ozdobione. Jejku. A co z jedzeniem? Tak. Anabel pod prysznicem myślała, dlaczego mąż ją pobił? Jak to się stało? Było jej z tego powodu też przykro. Dobrze. Mama nie.
Lumbek. Parno U.
Dobra, i teraz skończymy szybko odcinek.
Elbow Barleen. Shaima Kabinch.
No bo ja już mam dość. Spróbuję po, jakoś zrobić dobre relacje między rodzicami. Ale pa. O, mamo.